Ile razy słyszałeś, jak ktoś ci mówił: stary, mam taki pomysł na grę, który zmieni całą branżę. Wow, no to jaki to pomysł? Ha, nie mogę ci powiedzieć, bo mi go ukradniesz. Naprawdę. Ukradnę ci pomysł. Ukradnę ci twój pomysł na twoją grę. Podczas gdy ja mam jakieś 20 pomysłów na swoje gry, które prawdopodobnie nigdy nie zrealizuję. Poza tym pomysł na grę jest nic nie warty, tym bardziej teraz, kiedy w czacie GPT możesz ich wygenerować setki. Zapraszam Cię na darmowy webinar, w którym pokażę Ci, jak wygenerować 1000 pomysłów na gry z czatem GPT. Pomysły na gry są nic nie warte. Liczy się egzekucja tych pomysłów. Tym bardziej, że te pomysły na grę to na przykład Wiedźmin, tylko że w kosmosie. Albo Red Dead Redemption z zombiakami. Albo Factorio, tylko w 3D. A nie, czekaj, ten jest akurat dobry, zapiszę sobie. Powinieneś mówić o swoich pomysłach jak najwcześniej, bo tylko dobre rzeczy mogą z tego wyniknąć. Słuchaj, mam świetny pomysł na grę. Factorio w 3D. No. Satisfactory. Nie, Factorio, tylko że w 3D. No, Satisfactory. Wydana przez Coffee Stains, jedna z najlepszych sprzedających się gier na Steamie. A może Wiedźmin w kosmosie? Więc jak powiesz komuś o swoim pomyśle, to on szybko zostanie zweryfikowany. Ktoś może ci powiedzieć, że jest już taka gra, żebyś ją sprawdził, i wtedy stwierdzisz, ha, chyba nie ma sensu robić drugiej takiej. Albo ktoś ci powie, jest tutaj podobna, może sobie sprawdź i tam zagrasz, podpatrzysz mechaniki. Albo ktoś ci powie, kurczę, fajny pomysł. Ja miałem kiedyś podobny, może ci pomogę i razem nad tym popracujemy. Albo ktoś ci powie, wow, ale bym chętnie w to zagrał, na pewno ją kupię, gdy już ją wydasz w 2039. Więc mów o swoich pomysłach na gry jak najwcześniej, dziel się ze znajomymi, obgadywujcie je, róbcie prototypy, ogrywajcie je i nie trzymajcie ich dla siebie, bo to jest po prostu głupie. Dobra, to tyle ode mnie. A, jeszcze mój menadżer mi przypomniał, że zasubskrybuj ten kanał, zostaw lajka, a pod filmem są linki do mojego kursu na Udemy oraz do moich asetów na Unrealowym Marketplace.